Dzień dobry Państwu. Tym razem rozmowy o naszej gminie będziemy prowadzić w, nasz, w jednym z najwyżej położonych punktów na górze Iwa, czterysta cztery metry nad poziom morza, a więc stąd wszystko dość dobrze widać, co się dzieje na terenie gminy. A więc w tym roku prowadziliśmy duże działania w infrastrukturze liniowej. Prowadziliśmy roboty na drogach, na kanalizacji sanitarnej. Oprócz tego też realizowaliśmy obiekt kubaturowy w Jodówce, dom przedpogrzebowy. Całość robót kosztowała około milion dwieście tysięcy złotych. Trwało to przez trzy lata, ale finał jest i myślę, że niedługo mieszkańcy będą mogli z tego korzystać. Jeżeli chodzi o działania na drogach, prowadziliśmy przebudowę ulicy Przemyskiej w Pruchniku i części ulicy Wiejskiej. Budowaliśmy na tej części ulicy Przemyskiej chodnik, oświetlenie uliczne, natomiast na ulicy Wiejskiej była wymiana konstrukcji, była budowa na pewnym odcinku chodnika, a także uporządkowanie odwodnienia. Koszt robót dwa miliony osiemset tysięcy złotych, dofinansowanie z Rządowego Programu Rozwoju Dróg w wysokości sześćdziesiąt pięć procent wartości kosztów kwalifikowanych. Jeżeli chodzi o Pruchnik, to przekazaliśmy plac budowy pod przebudowę ulicy Jasnej. To jest większe jeszcze przedsięwzięcie, choć na krótszym odcinku. Będziemy realizowali roboty na odcinku dziewięciuset metrów i wartość tych robót to pięć i pół miliona złotych. Jest to dofinansowane z rządowego programu Polski Ład w wysokości dziewięćdziesiąt pięć procent wartości inwestycji. Teraz trwa szacowanie przez biegłego rzeczoznawcę, także mam tutaj prośbę do Państwa, żebyście się jakoś spokojnie odnosili do wykonawcy. Na pewno będziecie dobrze z tego tytułu wynagrodzeni. W Pruchniku także roz-, rozpoczęliśmy roboty na przedłużeniu ulicy Kańczuckiej w kierunku cmentarza. To jest też pierwszy etap inwestycji. Będzie wykonana droga, natomiast drugi etap, etap będzie realizowany w przyszłym roku i będzie wtedy wykonany plac postojowy, gdzie będzie można parkować samochody. Kolejna taka chyba dobra rzecz to sprawa przebudowy ulicy Księdza Markiewicza.
W kierunku Kramarzówki, w Kramarzówce i aż do końca Heluszu, więc droga powiatowa wspólnie z powiatem jest to przedsięwzięcie przez nas realizowane. Gmina partycypuje w kosztach w wysokości pięćdziesiąt procent wartości, która jest do sfinansowania przez samorządy, a więc droga jest też współfinansowana z Rządowego Programu Rozwoju Dróg w wysokości sześćdziesiąt procent. Ta pozostała część jest finansowana przez samorząd powiatu i samorząd gminy Pruchnik. Takie ważne też przedsięwzięcie, może małe, będzie realizowane w zakresie drogi wewnętrznej w Rzeplinie, do tak zwana droga do Czepielów. Wykonawca ma przekazany plac budowy. To by były nasze roboty w zakresie dróg. Bardzo duże roboty prowadzimy w infrastrukturze kanalizacyjnej. Obecnie już zostały rozpoczęte roboty drugiego etapu kanalizacji w Rozborzu Długim i tutaj termin mamy do połowy przyszłego roku. Ten etap będzie kosztował około cztery i pół miliona złotych i też jest dofinansowany z rządowego programu Polski Ład w wysokości dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent. A więc te dofinansowania z tego rządowego programu Polski Ład pozwalają nam realizować bardzo kosztowne inwestycje i te inwestycje na pewno będą służyły bardzo dobrze naszym mieszkańcom. Rozpoczęliśmy realizację kanalizacji przy ulicy Bieszczadzkiej w Pruchniku. To jest taki odcinek, który będzie kosztował około siedmiuset tysięcy złotych. Rada zabezpieczyła stosowne środki i ten zakres robót realizujemy. Na terenie gminy w czterech miejscowościach, a więc Kramarzówce, Pruchniku, Rzeplinie i Jodłówce, prowadzone są sprawy związane z scaleniami. Ochotnicza Straż Pożarna w Świebodnej otrzymała dofinansowanie w kwocie dwustu tysięcy złotych dla przeprowadzenia kapitalnego remontu samochodu bojowego. Przygotowujemy się do kolejnych naborów, jeżeli chodzi o środki finansowe z nowej perspektywy finansowej, a także z ewentualnego kolejnego naboru do Polskiego Ładu. Także działamy już w kierunku odnawialnych źródeł energii, a więc będziemy przygotowywać dokumentację na budowę instalacji fotowoltaicznych po to, żeby złagodzić koszty funkcjonowania naszej gospodarki komunalnej. Także to Chyba tyle na dzień dzisiejszy. Serdecznie dziękuję Państwu za wysłuchanie i proszę do podziwiania naszego pięknego terenu.